14 lat rzeczywiście chodziłam od lekarza do lekarza, mówiąc o tych swoich objawach. Okresy rzeczywiście miałam dosyć bolesne, chociaż myślałam wtedy, że tak wszyscy mają, bo tak byłyśmy uczone i jak nas bolało w trakcie okresu, to przecież jest normalne. Pamiętam, że zdarzało mi się na przykład siedzieć z uniesionymi biodrami w trakcie lekcji, bo bałam się, że zostawię ślad, mimo iż miałam podpaskę i tampon, a czasem dwa nawet tampony, co w ogóle nie powinno, ale no ja nie wiedziałam też, ile to jest normalnie.
Mhm. Mhm.
Ja byłam przekonana, że mam okres, bardzo duże i obfite są te miesiączki, no i tak to widocznie musi wyglądać u wszystkich.
Tak.
No nie widziałam u innych jak tak, nie widziałam u innych jak to wygląda i nie byliśmy też uczeni, ile to jest normalny, nieobfity okres.
Taka moja uroda. Mhm.
Ale potem najgorsze zaczęło się tak naprawdę już, myślę, że po 20, te najgorsze bóle dla mnie to są bóle po wypróżnianiu. Jak się wypróżnię, to pojawiały się tak potworne bóle z jednej strony macicy, tutaj tak jakby ktoś mi palił macicę, z drugiej strony jakby wkładał mi jakiś pręt do odbytu. To było takie po prostu z dwóch stron potworny, przeraźliwy ból, nie do porównania z niczym innym. To jest dla mnie właśnie ten najgorszy 10 na 10 ból, który przeżyłam, związany z endometriozą.
Mhm.
No i tutaj byłam badana i przez gastrologów, i przez ludzi, którzy zajmują się tymi obszarami. I też się dziwili. Mówili, że oni tu nic nie widzą, że wszystko dobrze, że wszystkie badania mam dobre. Też ja mam poczucie, że przez to, że to moje ciało wygląda, jakby było w formie, bo ono po prostu jest sportowym ciałem.
Mhm. Wyglądasz na zdrową osobę.
Tak, mimo iż od 2 lat nie uprawiam sportu, nie mam żadnego wysiłku, na spacerze chodzę i dyszę w tej chwili.
Tak. Mhm.
Ale tak, no zdarzało się, że wrzucałam to zdjęcie ciała, które już od dawna nie miało nic wspólnego z sportem i słyszałam, że jestem w formie, a na przykład byłam wtedy w bardzo intensywnym leczeniu w trakcie in vitro albo jeszcze wcześniej przy tym leczeniu endometriozy.
Mhm. Mhm.
Więc mam poczucie, że trochę też to jest taki rodzaj, nie wiem, stygmy, stereotypu. Osoba gruba, i to mi dziewczyny mówią, przychodzi do gabinetu, słyszy schudnij. A ja przychodziłam w formie i w tym ciele, które jest umięśnione i wygląda sportowo, i słyszałam wszystko świetnie. No proszę zobaczyć, to w ogóle idealnie. Od czego pani wymaga? Może pani przesadza. Więc i tu, i tu jest źle. I mam poczucie, że to takie ocenianie nas ze względu na wygląd. Bardzo zawsze miałam płaski brzuch i mam dwie wielkie 7-9 centymetrowe torbiele w jajnikach. Mimo tego płaskiego brzucha.
Mm.
I tak naprawdę ten mój wygląd absolutnie o niczym nie mówi.
Mhm.
Często endobelly to jest taki brzuch, który jest większy ze względu na endometriozę. Nigdy tego nie miałam. Zawsze miałam umięśniony, płaski bardzo brzuch, wręcz się dziwiłam, że mogę jeść dużo i cały czas mieć taki płaski brzuch.
Mhm. Mhm.
Po prostu tak mam, tak jestem zbudowana. No ale często na podstawie właśnie takich stereotypów, skojarzeń, że no to jak to ciało wygląda zdrowo, to musi być zdrowe. No niestety też nie dostajemy pomocy.